No i tutaj jako takie główne narzędzie, które ma nam pomóc w skutecznym, skutecznym zarządzaniu bezpieczeństwem i minimalizacji ryzyko, ryzyka wystąpienia wypadków, są audyty wewnętrzne. No i żeby takie audyty wewnętrzne, takie inspekcje B H P czy, czy audyty B H P były skuteczne, no to tutaj w zakresie pierwszego kroku, czyli wykonywania audytu, musimy wyeliminować zbędne czynności, tak żeby można było pokryć procesem wszystkie obszary. Musimy wyeliminować wszystkie czynności, które nie, przy, nie przekładają się na zmniejszenie ryzyka. Jeśli my przepisujemy z kartki czy kopiujemy zdjęcie z telefonu, na pewno nie przekłada się to na, na zmniejszenie ryzyk wypadków. No i szybki obieg informacji. To jest bardzo ważny element, tak żeby te informacje były dostępne dla wszystkich interesariuszy i żeby właśnie na podstawie tych danych można było analizować. No i tutaj jakby w ramach analizy wypadków mamy powtórzenie, że konieczne jest identyfikowanie przyczyn. Ważno, ważne tutaj w tym momencie zwrócić uwagę, że my mówimy o audytach wewnętrznych, czyli my mówimy właśnie o identyfikacji przyczyn wystąpienia niebezpiecznych warunków i niebezpiecznych zachowań. Nie mówimy tutaj o analizie e, przyczyn, identyfikacji e, przyczyn samych wypadków czy near missów. Tutaj mamy audyt wewnętrzny, w ramach którego widzimy, że nie wiem, gdzieś jest rozlana woda, czy narzędzie jest uszkodzone. No i tutaj jakby jest założenie, żeby przeanalizować, nie tylko podjąć korektę i wytrzeć taką wodę, ale również przeanalizować, dlaczego ta woda w tym miejscu się pojawiła. Tym samym przeprowadzić tutaj działania naprawcze. No i tutaj również bardzo ważny element, tak jak wspomniałem, podjęcie korekty ad hoc, gdzie woda zostanie usunięta, zostanie usunięte bezpośrednio ryzyko, jakie zostało zidentyfikowane, ale podjęcie też długoterminowych planów działań korygujących, w ramach którego jakby podejmiemy działania, które mają spowodować, że w tym miejscu ta woda się więcej nie pojawi. No i na sam koniec ostatni, najważniejszy element, czyli analiza skuteczności. Tutaj musimy jakby cały czas monitorować, czy nasze działania korygujące, które miały usunąć przyszłą, usunąć przyczynę wystąpienia danych warunków niebezpiecznych, czy były skuteczne, czyli czy w przyszłości dane ryzyko się nie pojawiło.